Syria. Konflikt, który przeciąga się w czasie. Obydwie strony walczą uparcie, żadna nie chce zrezygnować. Codziennie giną tam setki osób. Kobiet, dzieci, mężczyzn. Państwo jest kompletnie rozłożone. Wszystko zmierza do katastrofy. Ostatnie doniesienia o użyciu gazu, czy są prawdziwe? Szczerze, czy to jest istotne? Od tylu miesięcy, od ilu trwa tam konflikt, nikt, żadne państwo zachodnie, w tym Stany Zjednoczone, które zawsze bardzo się angażowały na Bliskim Wschodzie, nikt tam nie rusza z pomocą. Dlaczego? Oczywiście dlatego, że Syria nie ma ropy. Przynajmniej nic, co byłoby warte zainwestowania dużych środków wojskowych. Syria, co jest głównym też bardzo ważnym, istotnym elementem, nie jest blisko aż tak bardzo Europy. Dodatkowo, szczerze, czego nikt nie powie, państwom zachodnim, w tym Stanom Zjednoczonym głównie, zależało na tym, aby konflikt w Syrii trwał. Dlaczego? Syria była jednym z głównych krajów wspierających terroryzm. Syria, a raczej władze Syrii, wspomagały terrorystów na całym Bliskim Wschodzie i nie tylko. Finansowo, zbrojnie. W Syrii były obozy szkoleniowe. Oficjalnie nic, ale nieoficjalnie to był jeden z głównych bastionów terrorystów, wspieranych przez rząd. Oczywiście. No i dochodzi do konfliktu w Syrii. Więc głowy państw zachodnich sobie myślą, dobrze, mają kłopot na swoim podwórku, po pierwsze. Po drugie, narodziła się na początku tego konfliktu taka myśl, że no może opozycja wygra, może w końcu coś tam się zmieni, tak? Nasz sukces, sukces tych ludzi, obozy szkoleniowe terrorystów i cała pomoc dla terrorystów zniknie. Sprawa się rozwiąże. Niestety, przywódca Syrii nie odpuszcza łatwo, a jest wspierany przez Rosję i Chiny, co też pokazane zostało ostatnio na Radzie Bezpieczeństwa O N Z, który, gdzie Rosja i Chiny zablokowały odpowiednie kroki. Dlaczego? Rosja sprzedaje mnóstwo broni do Syrii. Syria była jednym z głównych odbiorców broni rosyjskiej. Podobnie Chiny. Chiny natomiast bardziej wolą niepokoje w tym regionie. To jest ich interes strategiczny, więc także wspierają Syrię. Dodatkowo, no wiadomo, Syria nie była przyjacielem Ameryki. Chiny też zbyt wielkim przyjacielem Ameryki nie są i nie będą. Rozgrywka strategiczna.
A więc te kraje blokują. Zachód nie idzie tam. Zachód liczył na to, że w cudzysłowie terroryści, wszyscy, wszyscy, którzy tam są i którzy sprawiali problemy w innych krajach, teraz skupiają się na walce w jednym miejscu, w Syrii. Każde państwo zachodnie, w tym Stany Zjednoczone, poza tym bardzo bały się wkroczyć do Syrii. Wkroczenie do kraju, gdzie, który był wylęgarnią terrorystów, oznaczałoby jeszcze więcej zamachów na żołnierzy, tak? Pokonać zme-, zmechanizowaną armię, pokonać, pokonać typowe wojsko syryjskie to żaden problem. Dla Stanów Zjednoczonych, dla koalicjantów, dla NATO to, to nie ma problemu. Problem byłby z tym ogromem potencjału terrorystycznego, jaki jest w Syrii. Wszystkie państwa zachodnie po prostu boją się wkroczyć na ulicę Syrii. Co z tego, że siedemdziesiąt procent społeczeństwa jest za usunięciem władz, może nawet więcej. Ale te trzydzieści procent, które popiera dotychczasowe władze Asada, to jest zbyt duży procent, który mógłby stanowić bardzo duży problem, bo to jest procent ludzi bardzo uprzywilejowanych wcześniej i to jest także procent służb bezpieczeństwa i wszelkich organizacji terrorystycznych, które naprawdę mają tam dobrze rozbudowaną siatkę. Co nie zmienia faktu, że to jest po prostu tragedia. To jest tragedia. Codziennie giną tam setki osób. Codziennie. Egipt przy Syrii to mały pikuś. Nikt nic nie robi. Nie słyszę organizacji, które tak krytykowały Amerykanów za wkroczenie do Iraku, Afganistanu. Gdzie ci wszyscy e, dobrzy ludzie z Zachodu, którzy tak protestowali przeciwko złym Amerykanom, którzy wchodzą do Iraku? Gdzie oni teraz protestują, żeby wejść do Syrii i pomóc biednym? Piękne jest to zdjęcie, które widziałem na portalu internetowym. Wolny świecie, popatrz. Jak nas palą. <laughs> Właśnie. Wolny świat patrzy. Nic nie robi. Wolny świat myśli, że jeżeli daleko od jego podwórka się coś dzieje, albo nie ma sensu tam wkraczać, nie ma wielkich interesów, to że lepiej tam nie wchodzić. I nie wchodzimy. I tak może ten konflikt trwać jeszcze kilkanaście miesięcy. Ludobójstwo, morderstwa, regularna wojna domowa. Co kogo to obchodzi? Nie aktywistów anarchistycznych, nie antyglobalistów, którzy tak nie lubią Ameryki, nie tych, którzy protestowali przeciwko zbrodniom i wojnie i że jakiś biedny amerykański żołnierz zastrzelił jakiegoś cywila w Iraku. Ci teraz siedzą cicho. Nic nie mówią, jak giną setki osób. A właśnie przydałoby się, żeby Amerykanie weszli. Nie wejdą. Przynajmniej na razie jeszcze nie wejdą. Nie ma tego interesu i jest ta obawa o ogromne koszty. Syria w porównaniu z ulicami Iraku to byłoby namiastka tego. Nie, nie, nie. Jest problem. Dlatego wszystkie państwa zachodnie oczekują, że wygrają opozycjoniści. Że oni sami wygrają. Sami pozbędą się rządu, sami ustanowią sobie spokojne, normalne państwo. Sami. Sami to jest przełożenie, każdy miesiąc, każdy tydzień to jest przełożenie na dziesiątki, setki, tysiące ofiar. Nikogo to nie obchodzi. Fakt, jakbyśmy my, Zachód, wkroczyli, no to by to kosztowało. Pewnie też i setki osób. Ale też należy patrzeć z perspektywy. Nigdy z, z perspektywy ofiary. Jeżeli ktoś ginie, no to to jest tragedia dla każdej rodziny żołnierza, ale tysiąc istnień europejskich mogłoby ocalić kilkadziesiąt tysięcy istnień osób żyjących tam. Taka jest prawda. Co by się bardziej opłacało światu? No podejrzewam, że wejście do Syrii uderzyłoby w rynki, uderzyłoby w wiele elementów gospodarki, stabilności. Kosztowałoby. Każda wojna kosztuje. Na każdej wojnie można zarobić, ale na każdej wojnie też można dużo stracić. I pytanie, co w dzisiejszym świecie jest ważne? Czy nasze piękne frazesy wygłaszane podczas różnych uroczystości, hołdy za naszą i waszą wolność, czy takie słowa populistyczne, nie wyślemy wojska do takiego a takiego kraju, zrezygnujemy z jakiejś misji pokojowej tam i tam, bo to kosztuje nas. Więcej za przeproszeniem kosztują nas, e, nie wiem, długi jak, jak, jakiegoś szpitala niż, niż misje wojskowe. No taka jest prawda. Trzeba, trzeba patrzeć na interes globalny, bo to się na nas przełoży. To się tak mówi, że to jest daleko, ale to się odbija. Zastanawiam się, kiedy Zachód się ocknie. Ja na miejscu państw zachodnich zainwestowałbym jednak te, trochę tego wysiłku. Dodatkowo, z takiej perspektywy ekonomicznej, to by się mogło opłacić. E, ponieważ każda wojna zmusza do ponoszenia kosztów. Koszty, czyli większe zużycia wydatków, też napędzają gospodarkę. Dodatkowo Syria, jeśli by się ten kraj uspokoił, byłaby całkiem pożytecznym mie- miejscem do robienia interesów. No ale Nieważny jest rachunek tak naprawdę ekonomiczny. Ważne jest istnienie ludzi i wkurza mnie, kiedy widzę takich Rosjan i Chińczyków, którzy mówią: nie, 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 tam nie ma ludobójstwa, tam nie ma broni gazowej. A czy to jest ważne, czy tam była broń gazowa użyta? To nie jest istotne. Czy, czy dostaniesz z kałacha, czy z gazu? Jeśli umiera dziecko, człowiek i to w takiej ilości każdego dnia, kogo to obchodzi, kiedy świat coś zrobi? Zobaczymy. Ja jestem oburzony.